Majówka dzień drugi. Dzisiaj wybraliśmy się na pełen chill out. Oczywiście spinningi mamy, żeby w razie W, gdy się odpalą zębate, za nimi ruszyć. Ale myślą przewodnią jest wzdręga. Jest leżaczek, jest siedzenie wygodne. Kukurydza, robaczek, spławikóweczka i lecimy. Pierwsze wzdręgi już się meldują. Piękne rybki. Widać, że są potarle, bo są już podrapane, poobijane. Piękne. Patelniaki. Hol siłowy, czapki z głowy.
No to takie kurwa długo, że nawet kurwa tego.
Mamy. Jest poczucie. No, chociaż nie wypłosy są.
Dzisiaj wieczorem złowię linę.
Nie wiem, to nie
O. O.
Co? Świry śruba.
O. Będę pływać teraz, kurwa, nie mają co robić.
Kurwa. Co to się stało, ty?
Tam tańczy mój spławik, który został... Mm, został w wodzie, a wędka jest tutaj złożona. Mm, no on tam sobie pływa ogólnie na razie, bo tam jakaś ryba się podwiesiła. Nie wiem, jak do tego doszło, gdzieś żyłka musiała być przetarta, zaraz popłyniemy, to wyciągniemy. Kończymy na dzisiaj wędkowanie spławikowe, majówkowe.
Zaraz zobaczymy, jaki wynik <clears throat> dzisiejszego dnia jest. No na wieczór udało się całkiem fajnie połowić. Znaleźliśmy to miejsce, gdzie jest spokojnie. Po całym dniu w końcu, ponieważ pogoda miała być rzekomo bardzo ładna dzisiaj. Miał być bardzo słaby wiatr, słoneczko, czasami tylko jakieś chmurki, a przez dwa razy po około godzinie, może nawet troszeczkę dłużej, było tak, że normalnie wiał mocno wiatr i było naprawdę zimno, że siedzieliśmy w kurtkach, także, także pogoda się nie sprawdziła, no ale na szczęście na wieczór się uspokoiło i dzięki temu mogliśmy troszeczkę połapać fajnych rybek. No i zaraz zobaczymy, jaki jest dzisiejszy wynik.
Saldo uciekł. O!
O, naprawdę.
Tu coś gdzieś jest piętnaście kilo jest.
Jest, jest troszeczkę rybek.
O, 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 o. Mm.
No.
Pięknie, pięknie.
Piękne. Piękne.
Tylko dziura się w tylko zrobiła.
No, tutaj jedna już tak silnie próbowała uciekać, że aż dziurę zrobiła. No nic, nie męczymy rybek. Zbieramy się i uciekamy.